Dobra. Nagroda za 14 winów. 5 porażek i kurwa żadna niezasłużona. Ale nie ma sensu już o tym mówić. Pierwszy pik. Jules Kundel. Jedyny problem z nim jest taki, że jest on prawym obrońcą i nie ma możliwości przeniesienia go na środek. Numer 2. Hakuna Matata. Numer 3. Lazowicz. I piki 84+. Super. Żyrafa, Modric, Saelemaekers. Busquets. I ostatni. Courtois. Fajnie, w końcu trafiłem coś dobrego. Jeszcze tylko paczka z ifami. To widzimy się za chwilę. A więc paczka Team of the Week Premium. Leci. Bennacer trafiony. A poza nim Sail i Paintsil, którzy trafią do SBC niedługo.